Napisała do mnie Weronika Rosati. Mm, domaga się przeprosin, gdyż robiła karierę wbrew stereotypom, a ja zasugerowałem, że nie do końca wbrew. No i muszę ją przeprosić. Więc przepraszam panią Wero... Weronikę Rosati za... Chuj, za tydzień. Wera, za długi odcinek. Spróbujemy się zmierzyć z tym pismem za tydzień. Do zobaczenia. Muszę zacząć od tematu sprzed tygodnia. Tydzień temu zacząłem przepraszać panią Weronikę Rosati za to, że hmm, wyraziłem swoją opinię, iż jej kariera nie była robiona tak za bardzo wbrew stereotypom, ale nie zdążyłem ją jej tydzień temu przeprosić, bo czas się skończył, więc chciałem to zrobić dzisiaj. Droga Weroniko, chciałem cię...
Krzysztof, Krzysztof, ty jedziesz teraz do Wielunia. Jedziesz do Wielunia, pamiętaj, jesteś spóźniony, tak już.
Już? Już jedziemy?
Już!
Kurwa.
Nie było słychać.
Wszystko tam mamy już?
Jeszcze przeprosiny dla Weroniki Rosati.
Nie, nie chcę się, nie jestem w nastroju. A teraz to, co nie udawało mi się przez poprzednie tygodnie, ale już nic nie stoi na przeszkodzie. Szanowna Weroniko Rosati, chciałem cię z całego serca... Kurwa.